Panie trenerze, trzydziesta trzecia kolejka w najbliższą sobotę i można powiedzieć taka dość nietypowa sytuacja, bo starcie dwóch pierwszoligowców w drugiej lidze.
Mecz na szczycie ewidentnie. Pierwsza z drugą drużyną, no i cały czas można powiedzieć jest walka o to pierwsze miejsce, bo w przypadku zwycięstwa będziemy w grze, no jak nie wygramy, te szanse nasze się zmniejszają. Natomiast no, zagwarantowaliśmy sobie drugie miejsce, awansowaliśmy, więc myślę, że możemy optymistycznie bardzo do tego meczu podejść, bo jednak graliśmy pod dużą presją i nawet ten mecz w Bytomiu teraz pokazał, że jak to ciśnienie troszeczkę zeszło, to ta gra była dużo lepsza niż w ostatnich spotkaniach.
Właśnie jest taka chęć, ambicja, żeby zająć to pierwsze miejsce, które no nie ma to wprawdzie wielkiego znaczenia, ale jak trenera znamy, to pewnie będzie chęć wygrania całej ligi i wygrania w sobotę.
Tak, no właśnie tutaj już wszyscy się podpytują, szczególnie Polonia Warszawa chyba z tego co słyszę, bo ona jest najbardziej zainteresowana. Jak będziemy grali, na pewno będziemy grali do końca bez względu na ten wynik meczu, meczu sobotniego. To co pan powiedział, że, że no, mamy takie podejście, że chcemy wygrywać w każdym meczu i takie D N A w zespole zaszczepiliśmy, bo to już w sparingach było widać, więc no, trudno, żeby mecz ligowy odpuścić.
No właśnie, może być taka sytuacja, że wyrzucimy w przyszłą sobotę Polonię Warszawa z powrotem na ten czwarty szczebel rozgrywkowy.
No taki, takie jest piłkarskie życie, no, jednemu szczęście, drugiemu smutek. Zobaczymy, no ja Polonii źle nie życzę oczywiście, natomiast no, w tym meczu nie będzie sentymentów.
Wszyscy rączki w górę! I jedziemy razem! To wygramy! Raków! To! Raków! To! Raków, Raków, Raków!